Witam, z tej strony Rolnik Profesjonal. W tym filmiku wam pokażę, jak dwie samice się okociły. Jedna wczoraj, a druga we czwartek. Dobra, no to tu jest takie gniazdo. Takie. Takie robią ogólnie króliki gniazdo, jak mają króliki młode. Ciąża u królika trwa około 30, od 28 do 32 dni. Dobra, jeszcze jedna samica. I tym samicom ogólnie dałem owsa dziś. O, ta samica ma tam, ale ich nie będzie widać. Jest małe gniazdo. Aha. Jest małe gniazdo zrobiła. A ogólnie te dwie samice poszły do srokacza. Ta i ta biała też poszła do srokacza. To są duże króliki. Srokacz to duży królik. No i tam jest takie gniazdeczko. Na razie się nie rusza, bo się okociły w piątek, czyli wczoraj. Dobra, no i to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia i cześć.